Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do recenzji DIGITRADIO 11 IR marki TechniSat. Jest to urządzenie, które pozwoli rozbudować Wasz system Hi-Fi o dodatkowe funkcje. Bardzo często spotykamy się z sytuacją, że właśnie posiadamy jakiś dobrej jakości zestaw Hi-Fi, który już używamy od kilku lat. On bardzo dobrze nadal gra, natomiast nie ma dostępu do na przykład łączności Bluetooth, nie ma dostępu do radia internetowego, do radia DAB+. No i właśnie rozwiązaniem tego problemu jest DIGITRADIO 11 IR. To nieduże urządzenie pozwoli rozbudować Wasz system Hi-Fi o dostęp do radia internetowego, czyli stacji internetowych z całego świata, o radio cyfrowe DAB+, radio FM z RDS-em. Mamy też możliwość przesyłania muzyki z naszych urządzeń mobilnych za pomocą łączności Bluetooth. No i mamy też możliwość dostępu do serwisów muzycznych, takich jak na przykład Spotify czy Amazon Music. Tak więc jeżeli brakuje Wam tych funkcjonalności w Waszym systemie Hi-Fi, no to zakup DIGITRADIO 11 IR może być bardzo dobrym rozwiązaniem. No i teraz sobie przejdźmy do zawartości naszego zestawu. Oczywiście główny element, czyli nasze DIGITRADIO 11 IR. Jak widzicie, konstrukcja niezbyt duża, natomiast na froncie jest bardzo duży, czytelny wyświetlacz o przekątnej 3,5 cala. Wszystkie elementy ładnie spasowane. Tutaj mamy też otwory wentylacyjne zapewniające odpowiednie chłodzenie tego urządzenia. No i jak widzicie, mamy tutaj wszystkie wejścia, wyjścia, w jakie to urządzenie zostało wyposażone. Od lewej strony mamy wejście antenowe i tutaj możemy podłączyć sobie jakąś antenę zewnętrzną lub skorzystać z takiej antenki, która jest dołączona do zestawu. Następnie mamy wyjście optyczne SPDIF oraz klasyczne cinche, wyjście dźwięku audio, które również możemy wykorzystać do podłączenia tego urządzenia do naszego zestawu Hi-Fi. W zestawie mamy oczywiście przewody takie cinche, więc w ten sposób możemy sobie bardzo łatwo to radio podłączyć. Natomiast jeżeli oczywiście wasz zestaw Hi-Fi ma wejście optyczne, no to zdecydowanie lepiej będzie podłączyć się za pomocą wyjścia SPDIF. Wejście zasilania to jest mini USB. W zestawie oczywiście jest przewód dość długi, zasilający, no i oczywiście sam zasilacz. Uzupełnieniem zestawu jest oczywiście pilot zdalnego sterowania wraz z bateriami, które już otrzymujemy w zestawie. Pilot bardzo wygodny, zgrabny, dobrze wykonany, przyciski są podgumowane, delikatnie klikające, dioda LED tutaj u góry. No i oczywiście cała obsługa DIGITRADIO 11 IR odbywa się z pilota zdalnego sterowania, ponieważ tutaj na obudowie żadnych przycisków nie znajdziemy.
Ok, w takim razie podłączmy sobie to radio, no i pokażę Wam jego funkcje, w jakie zostało wyposażone. Ok, zasilanie mamy już podłączone, no i teraz jak widzicie możemy przejść do konfiguracji, do ustawień tego naszego radia. Wyświetlacz nie jest dotykowy, więc tutaj będziemy, tak jak wspominałem, sterowali wszystko za pomocą pilota zdalnego sterowania. No i teraz jeżeli chodzi o dostępne języki, no to jak widzicie jest ich tutaj dość dużo i jest też, co ważne, język polski. Kreator konfiguracji. Możemy sobie teraz to radio skonfigurować automatycznie już z tego miejsca lub też zrobić to nieco później i skonfigurować sobie to wszystko ręcznie. Zobaczmy, jak to wygląda z tym konfiguratorem, czyli klikamy tak, wybieramy format czasu. No i teraz aktualizację czasu, czy to mają być przez radio DAB+, radio FM z internetu, czy też bez aktualizacji. Może zostawmy DAB+. Zachowaj połączenie siecią. Oczywiście chcemy się połączyć z naszą siecią Wi-Fi, ponieważ będziemy chcieli korzystać z radia internetowego oraz oczywiście z tych łączności bezprzewodowych. Jak widzicie, radio automatycznie wyszukuje wszystkie sieci Wi-Fi, zarówno w paśmie 2,4, jak też 5 GHz, więc klikamy sobie moją sieć i tutaj możemy się połączyć na kilka sposobów, albo poprzez przyciśnięcie przycisku WPS, poprzez kod PIN lub też możemy pominąć WPS i wpisać hasło do naszej sieci ręcznie. Zauważcie, że tak, najpierw mamy cyfry od góry, później małe litery i poniżej litery duże, bo o to kiedyś kilka osób pytało, jak to zostało zorganizowane i na samym dole są też oczywiście znaki specjalne. Tak więc wpisujemy sobie hasło i przechodzimy dalej. Następuje łączenie z internetem i już za chwilę będziemy mieć połączenie skonfigurowane. Klikamy teraz wybierz, aby zakończyć. I tak naprawdę radio jest gotowe do pracy. Teraz zobaczcie sobie podstawowe funkcje, w jakie to radio zostało wyposażone, czyli radio DAB+, radio FM, łączność Bluetooth, radio internetowe, podcasty, Spotify, Amazon Music, Calm Radio, Classic Radio Select, no i mamy konfigurację systemu. Zacznijmy może od tej konfiguracji systemu. Tutaj oczywiście mamy ustawienia czasu, daty. Możemy sobie to wszystko albo ustawić automatycznie, albo też ręcznie. Następnie sieć, czyli ustawienia Wi-Fi, to co widzieliście przed chwileczką, ustawienia języka tutaj OSD, przywracanie ustawień fabrycznych, aktualizacja oprogramowania po Wi-Fi. Jeżeli nowe się pojawi, to będziecie mogli go z tego miejsca sobie zaktualizować. Kreator konfiguracji, czyli to, co wykonaliśmy na samym wstępie. Informacje o urządzeniu, czyli wersja oprogramowania, wersja Spotify, Radio ID, to wszystko możecie sobie tutaj sprawdzać. Następnie polityka prywatności, no i tak naprawdę to jest tyle, jeżeli chodzi o tą zakładkę konfiguracja systemu. Teraz wychodzimy sobie i przechodzimy sobie do radia DAB+.
Klikamy OK i następuje wyszukiwanie stacji radiowych. One wyszukują się nam tutaj automatycznie, oczywiście po podłączeniu do tego radia anteny. Po zakończeniu przeszukiwania możemy już tę stację sobie odtwarzać. Ja tutaj nie mam podłączonego zestawu Hi-Fi, żadnego głośnika, więc nie pokażę Wam tutaj jakości dźwięku, ale ona oczywiście już zależy od jakości Waszego zestawu Hi-Fi, od Waszych głośników, Waszego wzmacniacza, więc tutaj pokazuję tylko możliwości samego DIGITRADIO 11 IR. Oczywiście radio ma pamięć stacji, możemy sobie zaprogramować 30 stacji radiowych w paśmie DAB+, 30 też stacji w paśmie FM i 30 stacji radiowych, jeżeli chodzi o radio internetowe. No i teraz, jeżeli jesteśmy na tych stacjach radiowych w DAB+, klikając menu, mamy tutaj dostęp też do tej właśnie listy stacji radiowych. Mamy też możliwość ustawienia czasu zasypiania, czyli po jakim czasie ma się nam radio automatycznie wyłączyć. Mamy dostęp do alarmów, czyli możemy sobie ustawić tutaj dwa budziki. Następnie jest konfiguracja wyszukiwania, czyli na przykład kompletne wyszukiwanie, ręczne dostrajanie, rodzaj tonu, przytnij nieprawidłowe, czyli stacje o słabszym sygnale. Ustawienia odnośnie audio, czyli tutaj mamy equalizer, tony niskie, wysokie możemy sobie regulować, zmniejszać, zwiększać. No i ustawienia wyświetlania. Jak widzicie, nie wszystko zostało tutaj przetłumaczone, natomiast oczywiście możemy sobie tutaj wybrać, co nam się ma na naszym wyświetlaczu wyświetlać, jakie informacje. Również jeżeli chodzi o tutaj wyświetlanie tych obrazków, mogą być one małe, mogą być tutaj na pełnym ekranie. No i mamy podświetlenie, automatyczne tutaj przyciemnianie ekranu. No i tutaj do wyboru jest od 10 sekund do 180 sekund, to możecie sobie ustawić. Podobnie będzie to, jeżeli chodzi o radio FM. Tutaj również musimy sobie wyszukiwać stacje radiowe, czyli tutaj sobie klikamy dłużej przycisk w górę, wyszukują nam się tutaj najbliższe stacje. No i takie stacje możemy sobie zapisywać na liście ulubionych, tworzyć taką listę i następnie sobie tych stacji słuchać na naszym radiu. Teraz tego nie będziemy robić, przechodzimy dalej, połączenie Bluetooth, czyli możemy teraz się połączyć z naszym telefonem i spróbujemy sobie to oczywiście zrobić. Klikamy sobie sparuj i na naszym telefonie, zobaczcie, odszukujemy sobie DIGITRADIO 11 IR. Klikamy parowanie, sparuj i od razu mamy już urządzenia połączone, czyli nasz telefon może przesyłać teraz dźwięk bezpośrednio na nasz system Hi-Fi. No i teraz przechodzimy sobie dalej, menu radio internetowe. Jeżeli chodzi o radio internetowe, to dość klasycznie. Mamy tutaj oczywiście na początku Polskę, no i w Polsce możemy sobie wyszukiwać Po gatunkach, po popularnych stacjach radiowych, po miastach. Tak więc tutaj jest pełna dowolność, na przykład mamy tutaj Bydgoszcz i wszystkie stacje radiowe z tego miasta są na naszej liście już zapisane. Możemy sobie przejść do którejkolwiek z tych stacji i odtwarzać sobie dźwięk na naszym systemie Hi-Fi. Jak widzicie, jest tutaj okładka, są też tutaj informacje odnośnie nadawanego kanału. Możemy tu sobie oczywiście sprawdzić wszystkie opisy, zobaczyć sobie też lokalizację, zobaczyć sobie też prędkość transmisji, z jakim bitrate'em, z jakim kodekiem jest dane radio nadawane. I mamy też tutaj podgląd buforu odtwarzania. Tak więc mamy pełną kontrolę nad tymi informacjami, które są na wyświetlaczu naszego radia. Oczywiście oprócz tutaj tych stacji z Polski mamy też klasycznie dostęp do wyszukiwania stacji po nazwach, po lokalizacji. Na przykład tutaj wybieramy sobie kontynent, następnie w kontynencie mamy kraje, no i w krajach znowu mamy po gatunkach, po miastach. Tutaj już dowolnie możecie sobie przeszukiwać i wyszukiwać stacje radiowe. Więc działa to bardzo prosto, szybko. Jak widzicie, duże możliwości, jeżeli chodzi o konfigurację. Wchodząc w opcję menu, mamy też listę radiostacji i też możemy sobie z tej pozycji ustawić czas usypiania, alarmy, zarządzać systemem audio lub też samym wyświetlaczem. Kolejna zakładka to są podcasty i tutaj dokładnie tak samo jak przy stacjach internetowych, czyli mamy również kraje, mamy znowu lokalizację, możemy sobie znowu wyszukiwać takie podcasty z dowolnego miejsca na świecie i słuchać sobie po prostu tych podcastów na naszym systemie Hi-Fi. Dostęp do Spotify. Tutaj oczywiście musimy sparować nasz telefon znowu z aplikacją Spotify, czyli spróbujmy sobie to jeszcze zrobić. No i teraz klikamy połącz z urządzeniem, wybieramy DIGITRADIO 11 IR. No i zobaczcie, od razu muzyka z telefonu z aplikacji Spotify jest wysyłana na nasz system Hi-Fi. Również podgląd okładki, podgląd informacji, czas, zarządzanie. Wszystkie możemy sterować również z pozycji pilota zdalnego sterowania. No i tutaj oczywiście, jeżeli chodzi o podgląd tych informacji, też możemy wszystko sobie to sprawdzać, sterować z pilota zdalnego sterowania. Możemy zmieniać utwory. Tak więc jak widzicie, za pomocą pilota możemy bardzo łatwo sterować aplikacją Spotify w naszym telefonie. Tak więc jest to bardzo duży atut, że mamy tą współpracę z aplikacją Spotify i możemy bardzo prosto za pomocą pilota zdalnego sterowania tą aplikację obsługiwać. Przejdźmy sobie teraz dalej. Mamy aplikację Amazon Music. Ja akurat tutaj nie mam dostępu, ale też bez problemu sobie ją uruchomicie. Jest też Calm Radio.
I jest też Classic Radio Select. Tutaj w Polsce myślę mniej popularne, natomiast jeżeli tutaj za granicą z tego korzystacie, szczególnie w Niemczech, no to myślę, że będzie to dla Was też jak najbardziej przydatne. I to by było tyle, jeżeli chodzi o te funkcje DIGITRADIO 11 IR. Teraz może jeszcze Wam pokażę szybko na koniec specyfikację techniczną tego urządzenia. No i przejdziemy sobie do krótkiego podsumowania. No i jeżeli chodzi o specyfikację techniczną, to jak widzicie waga urządzenia 156 gram, wymiary 12 na 9 na 6 cm. Następnie oczywiście jeżeli chodzi o funkcję, to jest zegarek, budzik, automatyczne wyłączenie, funkcja dżemki, zdalne sterowanie za pomocą pilota. Możemy też sterować tym radiem za pomocą aplikacji Connect App, którą możecie sobie pobrać ze sklepu Google Play. Pamięć stacji radiowych 30 dla pasma UKF, 30 dla DAB+. Wbudowany equalizer, no i tutaj z takich ważniejszych informacji oczywiście łączność Bluetooth, współpraca z Amazon Music oraz Spotify Free. Pobór prądu niezbyt duży, 1,4 W, w trybie gotowości 0,72. Wyjście audio cyfrowe SPDIF to już widzieliście, wyjście analogowe również widzieliście, wejście antenowe. Sieć Wi-Fi, tak jak już wspominałem, pracuje w paśmie 2,4 i 5 GHz. Język OSD, tutaj mamy te kilkanaście języków do wyboru, jest wersja polska, Bluetooth w wersji 5.0. Ekran 3,5 cala, rozdzielczość 480 na 320 pikseli, regulowane podświetlenie, ekran jest oczywiście ekranem TFT kolorowym. No i tutaj jeżeli chodzi o protokół RadioVis, również jest dostępny w tym urządzeniu. DAB+ w zakresie 174-240, UKF 87,5 do 108 MHz, radio internetowe jest wbudowane, no i tutaj ta antena w zestawie. I może jeszcze zasilacz, jest to 5 V 1000 mAh. Ok, i na dzisiaj to by było tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję DIGITRADIO 11 IR. Jak widzieliście, urządzenie pomimo małych gabarytów posiada bardzo duże możliwości i pozwala na danie nowego życia waszemu systemowi Hi-Fi, zapewniając mu dostęp do internetu, do radia internetowego, do cyfrowego radia DAB+, do łączności Bluetooth, czy też do aplikacji typu Spotify, czy też Amazon Music. Jestem bardzo ciekaw, co Wy sądzicie na temat takiego rozwiązania. Czy jest to dla Was przydatne urządzenie, czy chcielibyście rozbudować właśnie Wasz system Hi-Fi o takie funkcje internetowe. Tak więc dzielcie się swoimi spostrzeżeniami. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście również piszcie w komentarzach. Będę starał się w miarę możliwości na nie odpisywać. Ja ze swojej strony jak zwykle proszę Was o łapki w górę, o subskrypcję kanału, najlepiej z tym dzwoneczkiem. No i już dzisiaj zapraszam Was do kolejnych recenzji, które już niedługo pojawią się na kanale Smart-Test. Cześć!